Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.10.2 moda, który się nazywa Metamorph i ma właściwości takie jak był kiedyś mod, który się nazywał Morph Mod i po prostu pozwala na to, że po zabiciu jakiegoś stwora nasza postać się może w tego stwora zmienić. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Metamorph Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy tutaj, gdzie możemy sobie zobaczyć różne obrazki. No i tutaj mamy sekcję Download i jak naciśniemy tutaj na ten żółty przycisk, to stąd możemy pobrać moda. Po naciśnięciu trzeba tam odczekać chwilę, tam się pokaże albo i się nie pokaże jakaś reklama i potem jak już ta reklama minie, to można pobrać za darmo oczywiście plik. Tutaj mamy sekcję How to Play, czyli jak grać i tutaj właśnie jest napisane, że jak już zdobędziemy morfa, czyli taki, nie wiem, obraz danego stwora, czyli po zabiciu stwora, możemy użyć przycisków kwadratowych nawiasów, żeby sobie wybrać właśnie, którą postacią i którym stworem chcemy być. No i potem jak wybierzemy, to musimy kliknąć Enter i już jesteśmy zmienieni w to. Ok, co dalej? Aha, przypominam, że stąd właśnie pobieramy tutaj właśnie na ten żółty przycisk klikamy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum launcher Minecraft i Forge na wersję 1.10.2. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 905. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 905 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.10.2.
I uwaga, w filmiku 905 ja instaluję Forge'a z końcówką 2006, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie, tak samo jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wersja rekomendowana ma numer końcówki 2099 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods. Teraz prawym przyciskiem myszy klikamy na pobrany przez nas plik i otwieramy za pomocą archiwizera, jaki mamy, czy WinRAR, czy zip, czy co tam mamy. W każdym razie otwieramy za pomocą właśnie archiwizera. I tutaj mamy jeden plik po otwarciu tego archiwizera i ten plik przeciągamy do naszego folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods. To zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher i czekamy, aż nam się wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2099. Klikamy play i czekamy dalej, aż się pojawi strona z logo Mojanga. I potem po zainstalowaniu różnych tam plików, które się same będą instalowały, pokaże się strona startowa. Także jeszcze trochę nam to zajmie czasu. Jak widać, no, jak na razie nic się nie dzieje, ale zaraz się pojawia strona z logo Mojanga. No i tutaj musimy odczekać, aż te wszystkie czerwone paski nam znikną i się pojawi strona startowa gry oczywiście. Także jeszcze moment, jeszcze momencik i jeszcze, i jeszcze. No i już za moment. No dalej, dalej. No i już mamy stronę startową. Wchodzimy w mods i gdzieś tutaj jest Metamorph. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie.
I generuje nam się nasz światek. Ok, mamy nasz światek. Możemy sobie wejść w ekwipunek i pobrać sobie coś do zabijania, na przykład to. No i możemy się wybrać. O, mamy krowę. Ok, możemy być krową. Ej, krowa, nie uciekaj tak szybko. O, i pojawił nam się morf krowy. I jak podejdziemy do tego, to go złapiemy. I już go mamy. No i teraz, tak jak mówiłam przedtem, jak pokazywałam z tej strony, z której się pobiera, klikamy nawias kwadratowy. OK, klikamy drugi nawias. O, tutaj mam kseros pod tym nawiasem, więc to jest nieistotne. Klikamy drugi nawias kwadratowy, pierwszy nawias, drugim nawiasem wybieramy to. O, i teraz klikamy. Ach, za późno. <laughs> Enter kliknęłam i jestem krową. Jestem krową. Mówcie mi krowa. O, mogę sobie nawet pokiwać łapką. No i teraz mam właściwości krowy. Jak widzicie, mam tylko 5 serduszek życia. Jeżeli wejdę w E jak ekwipunek, to tutaj też jestem krową. Trochę głupio to się słyszy, jestem krową. No ale trudno. Trudno się mówi. No i teraz jeżeli chcę być z powrotem swoją postacią, to znowu klikam nawias kwadratowy i Enter. I już jestem z powrotem Anią Pg. Ok, no to jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L.